Wszystkim. Od dzisiaj na moim kanale będę nagrywał również gry, a najbardziej chyba Brawl Starsa. I wiem, że pewnie widzicie moje gemy. E, jest, no mam minusowe gemy. Na pięćdziesiąt lajków powiem, jakim cudem zdobyłem te gemy, a dzisiaj zagramy parę gier i w sumie to zobaczymy, czy coś jeszcze porobimy, ale w tym odcinku skupimy się na grach. Wybiorę chyba sobie Broka, bo dawno nim nie grałem. I zagramy w Showdown, Showdown Duo. Zaczynamy grę. Nie powiem, że trochę się stresuję mówiąc to, bo to jest mój chyba drugi filmik z głosem, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Mamy już dwa Power Cube'y. O kurde, drugi team przyszedł i powinniśmy dać radę mu na razie. Skoczę sobie. Chyba rozwalimy tego El Primo. Ojujuj! Nie udało mi się go rozwalić. Muszę teraz niestety poczekać. Ale mój teammate wydaje się na dobrego, więc nie powinien umrzeć. Ajajaj. W tej grze nie udało się, ale nie przejmujemy się. Zagram teraz inną postacią. Zagram może El Primo, bo El Primo nas pokonał, to możemy spróbować El Primo. Czytuję. W kolejnym odcinku, jak będziecie chcieli, to mogę nagrać jakieś, no jakieś pogaduszkę o Brawl Starsie, o nowościach, co będą w nowej aktualizacji. I zobaczymy, czy wam się Brawl Stars spodoba, bo jak nie, to będzie trochę przykro, ale trudno. Atakujemy teraz Kita. Oj, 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 oj. Dobra, pokonaliśmy jednego. I teraz biegniemy na drugiego, tylko on nie będzie chciał dać się złapać. Może lepiej poczekajmy na mojego teammate'a.
Mój teammate widzę, że gra bardzo agresywnie. O nie, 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 nie. Dobra. Udało nam się przeżyć. I chyba uda nam się i pokonać ten team. Tak, udało się. Próbujemy wygrać tą grę. Ale za chwilę umrę, więc musimy szybko się postarać. Czasami będę trochę y, miał długie przerwy od mówienia, ale y, wydaje mi się, że nie będzie wam to przeszkadzało. No i zajęliśmy drugie miejsce, więc nie jest najgorzej. Możemy teraz... W sumie kim możemy zagrać? Możemy zagrać Bibi w sumie. I ogólnie to miałbym już kredyty na tą melodię, ale no nie mam, bo wolę sobie poczekać, aż będzie do odblokowania Juju. No i w sumie bez przedłużania gramy kolejną grę. Więc no, tak się prezentuje sytuacja. Kolejny odcinek jeszcze nie wiem kiedy będzie, ale wydaje mi się, że już niedługo, bo teraz będę miał sporo czasu wolnego na nagrywanie. Ale teraz głównie będzie na mój kanał pojawił się Brawl Stars, więc tego, więc fajnie by było, jakby się spodobał. Spróbujemy na tego Edgara pójść. Odbijamy, uderzamy, uderzamy. O, ajajaj. Nie udało się i chyba przegramy to. No, przegraliśmy. Ale trudno. Jak będziecie chcieli, to w kolejnym odcinku będę mógł spróbować wbić tysiąc pucharków na przykład na max, bo już dwie postacie udało mi się wbić. Więc jak będziecie chcieli i napiszecie w komentarzach, to będę mógł spróbować na jakiejś postaci, na której wybierzecie. Ja nie mówię, że mi się to uda, bo może być ciężko, bo ja jeszcze nie jestem bardzo dobrym graczem, ale zawsze mogę spróbować, jak będziecie chcieli. A my zaczynamy kolejną grę. Jeszcze zagram z dwie gierki i kończę na dzisiaj ten filmik, bo jeszcze nie jestem jakiś... Może nie jeszcze jakiś, ale nigdy nie nagrywałem Brawl Starsa, więc mam nadzieję, że się spodoba i na razie nie chcę też takich bardzo długich filmów robić, bo Nie opłaca się to, bo jeszcze nie umiem za dobrze nagrywać ogólnie po prostu filmików, więc jeszcze poczekamy. Znaczy, jak będziecie chcieli, to mogę nagrać dłużej. Jak będziecie nawet chcieli, to mogę i live'a nagrać z Brawl Starsa. Więc mi to nie będzie w żaden sposób przeszkadzało. Ale też wy musicie chcieć, żebym to nagrywał. I widzę, że mamy teraz nie najlepszą sytuację, ale też nie najgorszą. Fajnie by było, jakbyśmy wygrali. Mój teammate niestety umarł. Dopada mnie kruk. Nie podoba mi się to, bo możemy mieć ostatnie miejsce, jak się nie postaramy. Ale udało się coś ogarnąć. I więc spróbujemy ponagrywać sobie właśnie trochę Brawl Starsa. Jak się bardzo nie spodoba, no to będę nie nagrywał go, ale mam nadzieję, że się spodoba. Wiem, że trochę się powtarzam, ale się stresuję trochę. No to jeszcze jedną grę zagramy i kończymy filmik. Zagram może jakąś gorszą postacią teraz. Może teraz zagram Willow, albo nie, może Amber. Możecie też mi dawać różne propozycje, jakieś challenge do Brawl Starsa czy coś. To jest taki filmik wstępny, można powiedzieć, do Brawl Starsa, więc to jeszcze nie będzie coś jakiegoś wspaniałego. Ale z, z pewnością gwarantuję wam, że co kolejny filmik będzie coraz ciekawiej. Mam nadzieję, że według was też tak będzie. Przekonacie się w sumie no, w kolejnych odcinkach, czy tak będzie. I tak jak mówiłem, możecie pisać jak najbardziej komentarze, co możemy zrobić. Znaczy ja w sumie mogę zrobić. I teraz już bez, bez ciągłego gadania będziemy grali, bo nie każdemu może się to podobać. Dobra, udało nam się zabić Chucka. Mm, I co teraz? Och, oj, oj. Musimy uważać na to działko, bo to działko mi się nigdy nie podoba. Nie lubię tego działka. A przynajmniej nie lubię go, jak ja na nie walczę. I teraz mój teammate był w tarapatach lekkich, ale udało się pomóc. Zniszczymy. Ajajaj, nie udało nam się pokonać Penny. Ale wydaje mi się, że mój teammate powinien to przeżyć raczej. Znaczy, raczej na pewno przeżyje do mojego powrotu.
I teraz on, zabijamy Piper, dobra, udało się. I raczej to wygramy. Ale nigdy nie ma co mówić od razu. Hop. Bo wszystko może się... Oj, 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 i właśnie. Już bym mógł przegrać, ale udało się. No dobra, to ja dziś, na dzisiaj kończę i zobaczymy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!